Dzień dobry, kochani. A dzisiaj Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Mamy kartę Kobieta wróg. Wczoraj był mężczyzna wróg, a dzisiaj mamy kobietę wróg. O co tu chodzi? Chodzi, kochani, tutaj o to, że w dzisiejszym dniu będzie tak, że możemy trafiać na kobiety, które będą się złościć, na kobiety, które będą w jakiś sposób czegoś od nas chciały, wymagały, że nie do końca to będzie fajny dzień. Po prostu czepialstwo, tak? Jakieś kłótnie, awantury, jakieś takie yy, zachcianki nie wiadomo skąd. A tak się mówi, że kobiety zawsze to emocje, więc dużo emocji może być w dzisiejszym dniu i te emocje będą się sprzysięgały przeciw nam. Więc poproszę, nie dawajcie energii emocjom, tak? Więc jeśli macie coś załatwić u kobiety, to lepiej u mężczyzny. Taka podpowiedź. No i dzisiaj hormony. Hormony będą odgrywały dużą rolę. Uwaga, bo skacze obraz, bo chodzę po schodach. A u mnie jest jeszcze duża mgła. Kochani, życzę Wam mniej emocji, więcej rozsądku i cudownego dnia.